Stał mąż z płacem przy grobie i tak narzekał sobie. Zmarła muzunka miła, została dziadek siła. Zmarła muzunka miła, została dziadek siła. Zostało się siedmioro, a to gromadka sporo. Wszystkie bardzo płakały, jak matusie zegnały. Wszystkie bardzo płakały, jak matusie zegnały. Ojciec przez krótką chwilę pociesał ich tak mile. Przytulał nich do siebie, bo matuleńka w niebie. Przytulał nich do siebie, bo matuleńka w niebie. Do domu powróciły i w wielkiej bidzie zyły. Nie miały co potrzeba, nawet kawałka chleba. Nie miały co potrzeba, nawet kawałka chleba. Na i starso dziewczyna za matkę się obina. Gotowała i prała, i małe kołysała. Gotowała i prała, i małe kołysała. Ojciec ciężko pracował i w domu nie nocował, a dzieci się modliły, by mu nie zbrakło siły. A dzieci się modliły, by mu nie zbrakło siły. Uklękły wszystkie razem przed Maryi obrazem. Matko, zlituj się nad nami, biednymi sierotami. Matko, zlituj się nad nami, biednymi sierotami.